Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Skończyła mi się wata filtracyjna w kaskadach i postanowiłem, że pojadę do najbliższego sklepu zoologicznego. Myślałem, że tam tą watę kupię, niestety waty nie było, ale korzystając z okazji, że już jestem w tym sklepie, sprawdzę, czy, czy mają tutaj jakieś produkty z akwarystyką morską. Szybko się przekonałem, że niestety no nie ma takich produktów. Znalazłem tylko pożywienie jakieś, które ewentualnie można wykorzystać w akwarystyce morskiej, na przykład artemię, czy też, czy też z Tropicala te granulki tonące, ale takie już posiadam. Także kupiłem tą artemię i kupiłem jeszcze algi z Tropical, te płatki zielone. Nakarmiłem swojego pokolca tym. Smakowało mu z tego, co widziałem, także zakup udany. Tak naprawdę akwarystyka morska no nadal jeszcze jest mało popularna w, Polsce. W Polsce. Jest to pewnie związane no, z dużymi kosztami założenia takiego akwarium. Póki co w Polsce króluje akwarystyka słodkowodna, teraz bardzo popularne krewetki. No mam nadzieję, że kiedyś to się wyrówna, że akwarystyka morska będzie szła łeb w łeb z akwarystyką słodkowodną i będzie łatwiej, będzie łatwiej dostępne, będą łatwiej dostępne te produkty. Zobaczymy, no. Póki co no jest jak jest. Także tyle na dzisiaj. Hej!